Do nowego sezonu podchodzimy z celami, żeby przede wszystkim zakwalifikować się do pierwszej ósemki. To jest na, to był nasz cel pierwszy.
Spędzając tyle czasu w jednym miejscu, to tak naprawdę przychodzi się tutaj jak do domu. Wszystkich się zna.
Ja powiedziałem, ja nie rozumiem, dlaczego ja nie gram tego meczu, czy, bo jak, ja wiem tego Górnika. Patrzę jak słupek, pan i gol. I pff, ja mówiłem, Jezus, to, to jest, tak się wygrywa derby.
Puchar Polski jest nieco mniej prestiżowy niż zdobycie Mistrzostwa Polski. Także jeżeli to miała być cena <laughs> nasza za mistrzostwo, to, to wszystko ułożyło się dobrze.
Wiadomo, trzeba zespół Legii szanowaliśmy, ale nie było żadnej bojaźni.
Ja pamiętam tego meczu tutaj w Termalice jako jeden od najważniejszych w mojej karierze. E, ja nie mogę porównać mistrz Polski niż z tego meczu w Termalica, ale emocje, radość e, było dużo więcej po meczu w Termalica niż po Mistrzostwu Polski, bo nie wiem, jak, jak kochasz jakiś klub, nie wiem, być blisko spadku naprawdę to boli. Boli serca i bo nie tylko patrzysz dla siebie, patrzysz dla całe miasto, dla całych ludzi, którzy pracują w klubie, bo jak spadnie, no to klub będzie miał dużo problemów. I to dobra, wygraliśmy tego meczu, zaczynaliśmy ten nowy sezon, znowu z trenerem Fornalikiem. E, podobna sytuacja jak z Latalem. E, też o, wiem, że wracałem po kontuzji. E, trener miał też jego zawodników, ale ja chciałem pokazać też trenera, że od Gerard będzie tutaj, jak będzie potrzebny, obojętnie czy gra pięć minut, czy gra cały mecz, że mogę liczyć na mnie. E, I pokazywałem, e, że dobra, może grałem mniej niż kilka zawodników, ale pokazywałem, że byłem bardzo ważny też dla, dla, dla drużyny, żeby robić ten mistrza Polski.
Kiedy wróciłem, tak, to był sierpień chyba, jak podpisałem tutaj umowę. Mhm. Koniec lipca, sierpień. No, czułem się jak w domu, no bo tyle, spędzając tyle czasu w jednym miejscu, to tak naprawdę przychodzi się tutaj jak do domu. Wszystkich się zna. Jeżeli masz jeszcze takie dobre wspomnienia, mimo tam różnych sytuacji, jakie miały miejsce, to, to cieszyłem się, że jestem tutaj i mam miejsce, w którym mogę, mogę wrócić do żywych.
Do nowego sezonu podchodzimy Z celami, żeby przede wszystkim zakwalifikować się do pierwszej ósemki. To jest na, to był nasz cel pierwszy. Po tym podziale, żeby być w pierwszej ósemce. Wiadomo, no, początek, różnie, różnie to bywa. Graliśmy pierwszy mecz na Zagłębiu Sosnowiec. Na Benie, pojechaliśmy do Beniaminka, wygraliśmy ten mecz i już było widać w szatni fajną atmosferę, że przegrywając zdołaliśmy odmienić losy spotkania i ten mecz wygraliśmy. Kojarzę, kojarzę, co, jakie były okrzyki w szatni. Byłem kapitanem w tym meczu, więc, więc na pewno taka podwójna jeszcze dla mnie, dla mnie radość, że pierwszy mecz, wielka niewiadoma, gramy u Beniaminka, a tu no, Piast po, po tym meczu z Niecieczą, gdzie, gdzie się utrzymaliśmy, no, wygrywamy pierwszy mecz. To zawsze jest, wygrywając pierwszy mecz, no, jest dużo, dużo optymizmu, dużo radości i, i przede wszystkim no, takiej nadziei, że ten sezon będzie dużo lepszy niż poprzedni. Niż poprzedni. Tak, po meczu z Zagłębiem Sosnowiec pojechaliśmy na Pogoń, wygraliśmy na Pogoni. Następny mecz było Zagłębie Lubin, wygraliśmy z Zagłębiem Lubin i przyjechała do nas Legia, gdzie prowadziliśmy, byliśmy liderem i przegraliśmy z Legią trzy jeden, jak się nie mylę. Tak, taki mecz też nie był może do, do przegrania. No, po trzech zwycięstwach już poczuli, poczuliśmy się by, być może tak pewnie, że nikt nam nie zagrozi, będziemy, będziemy wygrywać te mecze. No tu, tu przyjechał dobry zespół. Szybko, szybko chyba nas, szybko straciliśmy bramkę, bo jak się nie mylę, Jędrzejczyk strzelił z głowy na jeden zero w pierwszej połowie. Tak, to też po rykoszecie e, obrońcy, szkoda, bo, bo mecz też jak nie, jak nie, nie, nie mogliśmy wygrać, chociaż mogliśmy zremisować, a najgorzej takie mecze bolą, gdy stracisz bramkę w dziewięćdziesiątej minucie i sędzia, sędzia kończy, kończy mecz i to najbardziej boli. Rozmyślenia, co można było zrobić lepiej, żeby chociaż ten punkt zdobyć. Zabrze. Długo utrzymał się wynik zero zero, gdzie, gdzie Gerard Badia wszedł w drugiej połowie i strzelił bardzo ładną bramkę. Wygraliśmy jeden zero.
jeden zero wygraliśmy tutaj u siebie, myślałem, byłem w hotelu, myślałem, że będzie grał od początek i nagle trener da pierwszy, pierwszy skład i Gerard siedzi na ławka. Powiem ci szczerze i sorry za słowo, za słowa, ale byłem bardzo wkurzony. Bardzo. Bardzo, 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 bardzo. By, e, wracałem do pokoju, wyrzuciłem wszystko tam w pokoju. Tom Hedley był ze mną i mi mówił, ej, spokój, będziesz potrzebny w tego meczu, wiem, że chcesz grać. Ja powiedziałem, ja nie rozumiem, dlaczego ja nie gram tego meczu, czy, bo ja, ja wiem tego Górnika. No, bo nie wiem, Lubię grać takie mecze. Ale dobra, Gerard siedzi na ławka, wracam, przyjedziemy tutaj na stadion, siedzi tutaj bardzo smutny, wkurzony. I pamiętam e, trener Tomek, drugi trener, przyjedzie do mnie, złapie mnie tam pod dwa, tak jak, no jak kolega, oczywiście mój trener, no, i mi mówi: Gerard, wiem, że jesteś wkurzony, spokój, będziesz potrzebny w tego, na takim meczu. Powiedziałem, dobra, trener, musisz mi zrozumieć też, że, że tak jak jestem, ale to jest dobre, mi się wydaje, że, że chcę grać, no i on mi mówi oczywiście, że tak, ale spokój, nie martw, relaksuj się twoja głowa, bo, bo, bo potrzebujemy cię. I ja byłem cały mecz na ławka. zero zero, zero zero, zero zero. Ja czekałem, czekałem, ja powiedziałem, ja moje nogi już, daj mi tego meczu, bo, bo też był taki mecz, który oglądałem i to nie był prawdziwy derby, bo ani jeden faul, ani jeden, nie wiem, nikogo nie krzyczał na boisku, ani, bez okazji, bez niczego. Powiedziałem, kurde, musimy dać pieprz na tego derby, bo, na tego meczu, bo, bo, bo to nie jest derby. I dwadzieścia minut do końca. Pamiętam, że trener mi mówi, Gerard, dobra, idziesz na boisku, ja pum, od razu energia był, już <laughs> cztery godziny temu już był i byłem ładowany. No i pierwsza akcja, Żurkowski ma piłkę, idę do niego, pum, robi faul, ja zrobiłem faul dla niego, pamiętam bardzo dobrze. Jeszcze złapałem go, nie wiem, czy złapałem go, tam był na ziemi, ale krzyczałem do niego. Na pewno coś nieładnego, nie, bo nie powiem, co mówiłem. E, I on, kurde, patrzył na mnie, jak kurde, co on robi, no tutaj dopiero jest na boisku teraz i już zaczyna tutaj prowokować, czy co? I, i bo potrzebowałem, potrzebowałem na początek wyrzucić ta słaba energia, te, która miałem w środku i zostać tylko na pozytywne. Tak miałem minimalna dyskusja tam, sędzia biegał, ej Gerard, spokój się, wiem, że to jest derby, ale... I powiedziałem, dobra, już zaczyna się teraz derby. Prawdziwe derby teraz się zaczyna. Kibice też zaczynali krzyczeć i robiłem kilka akcji z piłką, czułem się bardzo dobrze, pewny siebie i mówiłem, kurde, to nie wiem, wiesz, kiedy jak jesteś zawodnik, czujesz, czujesz, to pachnie, pachnie, że coś, coś dobrego będzie. No i, i nagle pum, sytuacja, długa piłka, Papen do Joela, Joel, piłka skacze do, przy, przeciwko niego i on mi da taką piłkę z lewą nogą pod e, linię obrony. Ja tak biegałem Patrzę na bramkę raz, widzę, że jestem daleko, ale że nie miałem dużo czasu, żeby grać, zrobić pierwszy kontakt, bo ten obrona już powoli wracał na jego pozycję i mnie złapa. I mówiłem, dobra, to skup się na dobre uderzenia, piłka skakał i nie wiem, dobra pozycja strzału. E, to było duże skupienie na strzał. Mm, wkurzony byłem dwie godziny temu. To wszystko razem, no to trafiłem dobrze piłka. Czasami trafisz dobrze i piłka skończy na, na trybunę. Ale tego momentu, no nie wiem, trafiłem bardzo dobrze, piłka, patrzę jak słupek, pan i gol. I pff, ja mówiłem, Jezus, to, to jest, tak się wygrywa derby. I nie pamiętam, która minuta było. I to był sezon Mistrzostw Polski. I patrz, normalny zawodnik, który ci zmienia, zawsze jest wkurzony, bo zawsze chce grać do końca. I był Mateusz Mak, ale ja z Mateuszem pamiętam go i kocham go. Kocham te, tego człowieka, bo naprawdę jest fa taki fajny człowiek, dawno, dawno nie, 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 nie poznałem. I, i on był pierwsza osoba, która biegał do mnie i pff, przytulał mnie, e, pff, dałem na kolana, on był na, na kolana, ja dałem moja stopa tutaj na jego kolana. E, nie wiem, od razu, od razu widzisz, że jest taka chem, no, chemia między, między zawodników, że to jest, jest więcej niż praca, no, to jest, nie wiem, ja nie chcę mówić rodzina, bo rodzina to jest duże słowo, ale nie wiem, że jest więcej, jest więcej i nie wiem, kurczę, brat, skończy się mecz, wracasz do szatni i czujesz, że dobra, że nie wiem, drużyna jest zadowolona z tobą, drużyna jest zadowolona, bo wygrasz derby. Wszyscy, trener przyszedł do mnie, wiesz jak to było, powiedziałem ci, że będziesz ważny i jesteś ważny. No, duże, duże emocje.
No ale to jest ka- rzuty karne, wiesz, to więcej szczęścia trzeba mieć. No byli lepsi, trafili więcej. A, no ale wiesz co, my też mieliśmy dzięki temu, <laughs> że powiedzmy odpadliśmy z tego pucharu, mieliśmy więcej czasu między niektórymi meczami, żeby się dobrze do nich przygotować. No i wydaje mi się, że Puchar Polski jest nieco mniej prestiżowy niż zdobycie Mistrzostwa Polski. Także jeżeli to miała być cena <laughs> nasza za mistrzostwo, to, to wszystko ułożyło się dobrze.
Pojechaliśmy do Warszawy na kolejny mecz z Legią. Przegraliśmy ten mecz dwa zero.
Tam szybka właśnie kontuzja Tomka Jodłowca wymusiła na trenerze zmiany na początku meczu i, i ten mecz dosyć, dosyć gładko przegraliśmy dwa do zera. Legia u siebie bardzo dobrze grała, więc zawsze tam się ciężko grało. Były mecze, gdzie, gdzie remisowaliśmy tam, ale nigdy na Legii nie, nie wygraliśmy. Może nie słabość, ale no, jechaliśmy na Legię grać jak równy z równym. No, później boisko zweryfikowało, kto, kto w danym dniu jest lepszy, ale na pewno nie było żadnego kompleksu Legii, że jedziemy na Legię i, i mamy się tej Legii bać. Wiadomo, trzeba zespół Legii szanowaliśmy, ale nie było żadnej bojaźni.